Hej, cześć, witajcie, z tej strony Twardy przez F, a dzisiaj pokażę wam kilka najlepszych kombo noży i rękawic, jakie możecie kupić do 1500 zł. Dziękuję Page za propozycję na filmik. Jeżeli wy też macie jakiś pomysł na nowy film, to śmiało piszcie w komentarzu. A teraz zaczynamy. Paracord Taiga i rękawice motocyklisty linia mety po testach bojowych. Może i kombo nie jest czerwone, ale wygląda tak szybko, że zapewnia ci plus 10 do prędkości raszowania. Kolorek linki na nożu fajnie się wpasowuje do zielonych elementów rękawic, no i wygląda to naprawdę super. Na rynku Steama nożyk kosztuje 500 zł, a rękawice 610. Na stronkach kupicie za 340 i 520. Nawaja szkarłatna sieć po testach bojowych i rękawice sportowe szkarłatna kefija po ciężkich walkach. Z taką obieraczką i takimi rękawicami na pewno przykujesz uwagę każdego. No może obieraczką nie przykujesz uwagi, chyba że zacząłbyś ziemniaki obierać czy coś. No to może wtedy. Ale nie no, imo wygląda bardzo fajnie. Obieraczka na rynku Steama kosztuje 517 zł, a rękawice 760. Na stronkach kosztują 370 i 615. Klasyczny nóż, nocne pręgi i rękawice specjalistyczne Agent, oba po ciężkich walkach. Dzięki tej kolorystyce będziesz wyglądał, jakbyś wyszedł prosto z Ikei. Im Classic ma większy float, to na jego brzegu pojawia się taka błyszcząca żółta obramówka i właśnie w tym skinie idealnie się to wpasowuje kolorkami do tych rękawic. I generalnie warto wspomnieć też, że w przeciwieństwie do innych noży, im Classic ma większy float na niektórych skinach, tym droższy on będzie. Naprawdę świetnie to wygląda i bo jedne z lepszych combo. Na rynku Steama koska kosztuje 870 zł, a rękawice 560. Ale na innych stronkach zapłacicie za koskę 700, a za rękawice 460. Falchion czarny laminat i rękawice Broken Fang nieposkromiony po testach bojowych. Jedne z najlepszych budżetowych combo, wygląda całkiem elegancko przez to, że jest całe czarne. Tylko te rękawice muszą być w jakimś niskim floacie, no bo inaczej będą trochę takie bardziej szare. Jeśli Falchion wam nie siada, to polecam Guta czarny laminat albo jakąś kosę popiół czy coś, bo też będzie super wyglądać. Sam właśnie mam te rękawice i klasika popiół. Falchion na rynku Steama kosztuje 550 zł, a rękawice 300. Oczywiście na innych stronkach za Falchiona zapłacicie 440, a za rękawice 230. Gut Knife jasne wody po testach bojowych i rękawice specjalistyczne Mulda mocne zużycie. Jeśli lubisz jasne, rzucające się w oczy kolory, no to to kombo jest czymś specjalnie dla ciebie. Rączka Guta, jak i on sam idealnie fituje do koloru rękawic. Możesz też trochę dorzucić i zastanowić się nad inną kosą, jak na przykład Huntsman jasne wody, bo też będzie ładnie wyglądać. Na rynku Steama za Guta zapłacicie 470 zł, a za rękawice 760, ale na stronkach zapłacicie 350 i 620. Nóż survivalowy miejski zamaskowany i rękawice motocyklisty lecący dym po testach bojowych. A tutaj totalne przeciwieństwo. Brak jaskrawych kolorów, tylko sama czerń i biel. W sumie to szarość i biel, ale no to tam taki szczególik. Naprawdę fajnie to wygląda i całkiem nieźle przykuwa wzrok. Za survivala na rynku Steam zapłacicie 470 zł, a za rękawice 740, ale na stronkach zapłacicie 340 i 570. Szpon Taiga i bandaże bokserskie leśne po testach bojowych. Idealne kombo, jak masz ADHD i lubisz, jak coś się kręci na ekranie. Świetne jest wtedy. Za szpona na rynku Steama zapłacisz 1100 zł, a za rękawice 330, ale na innych stronkach zapłacisz 890 i 250 zł.
Huntsman warstwa rdzy po ciężkich walkach i rękawice specjalistyczne Lowtka po testach bojowych. Pierwsze kombo, jakie miałem. Ma taki trawiasty kolorek, przez co wygląda, jakby się zaraz robić jakieś prace w ogrodzie. W sumie to nożyk wygląda, jakby był wyjęty z ziemi. No chyba że masz inne skojarzenia. Na rynku Steama kupisz kosę za 540 zł, a rękawice za 290. Ale na innych stronkach za 365 i 240. Ursus warstwa rdzy po ciężkich walkach i bandaże bokserskie żyrafa po testach bojowych. Na obecną chwilę żyrafy są zbugowane i każdy stan wygląda jak Factory New, ale to prędzej czy później to naprawią. Tak myślę przynajmniej. Ursus fajnie pasuje do tych bandaży kolorkiem rączki, jak i ostrza. Na rynku Steama za kosę zapłacicie 600 zł, a za rękawice 390, ale na stronkach zapłacicie 420 i 300. I to by było na tyle. Jeśli film Ci się spodobał, pamiętaj o zostawieniu lajka oraz suba na kanale. Siema!